Dobra, dzisiaj się pogramy w horrorki, będzie straszne w Już grałem w grę tego producenta, to było dawno temu i była... Czekaj, o nie, okej, mam użyć windy, a mogę iść tutaj? Nie, muszę użyć. W ogóle zajebista grafika i nawet mi nie laguje za bardzo. Jakiś pies, szlugi, niedopałki, odpalamy windę. <laughs> Winda do piekła, Jezu, to jest trzecia w nocy. Chyba jedzie, tak? Mam się bać? Nie, dobra, na które jedziemy, bo nawet nie wiem, ty. O, dobra, jedziemy, jedziemy. Był jeden ziomek taki wysoki, duży, Halo? Ja pierdolę. Nie. Ej, tu mnie chyba nie powinno być. Ej, dobra, chyba nas tu nie powinno być. Dobra, idę, halo. Siema, siema, siema. O, yo, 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 yo. Siema, siema. Biorę lampę. To ona żyje własnym życiem. Halo, otwieram, otwieram. Nie mogę. Błagam pomocy, błagam. Utknąłem, utknąłem. Ej, nie mogę zadzwonić na numer jakiś? Alarmowy, proszę, proszę. Co mam robić? Idę zwiedzać. Tu coś jest? Oj, nie, mam iść tutaj? Halo? Ja na pewno mam iść tutaj. Dobra, siema, siema. Jakiś ziomek martwy, siema, k***a. Czego leżysz, śmieciu Dzwonię po psy zaraz. Halo? Halo? Nie, proszę. O Jezu, ja pierdolę, dobra, nie, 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 błagam, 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 przestańcie, przestańcie. Dobra. K***a, co mam zrobić? Nie, lampka. Panowie, dobra, czekajcie, czekajcie. Ja pierdolę, zaraz zdechnę, zaraz zdechnę, nie wiem. Dobra, muszę się napić wody. Zestresowała mi ta gierka, jakoś, nie wiem, jakoś za bardzo się wkręciłem w to gówno pierdolone. Bekłem. Dobra, idę, rozje się potworze. Yo, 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 let's go, nie ma ziomka martwego, ja pierdolę, co się dzieje? Nie wiem, co się stało, nawet ty. Idę do przodu, yo, yo, siema, siema, śmierdzący śmieciu. Czego siedzisz na tej podłodze? Halo, siema, siema, siema. Mogę otworzyć? Nie mogę. Ja pierdolę, dobra, dobra, dobra. Chill, to tylko gra, to tylko gra. Co mam tu zrobić? Siema, co mam tu zrobić w tej gierce? Halo, halo, halo. Ej, to nic tu nie mogę zrobić, co tu jest? Butelka, niedopałek, światło. Tam nie mogłem iść, nie było przejścia, przysięgam. Idę. Siema, siema, demonie. Yo, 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 yo. Yo. Co to? O, żeż k***a. Halo, halo, halo. Materace, Pepsi, Cola, Pepsi, Cola, gramy w Lola, k***a, ta. Halo, halo, halo. Yo, yo. Ej, dobra, co ja robię, co ja robię? K***a, czemu jestem taki obsrany, ty? Nie, nic tu nie ma, dobra. Yo! Oż ty śmieciu, nie, ej, co ty zrobiłeś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gonię cię. Idę, idę. Co ty se myślisz? Co ty se myślisz, śmieciu? Halo, halo. O, dobra, dobra, ej, dobra, nie, nie jest straszny, nie, ten jumpscare nie jest straszny, dobra. Wiem, co muszę zrobić, wiem, co muszę zrobić. Ja ej, to mnie tak obsrało. Nie wiem, czemu to nie działało, muszę wyłączyć i włączyć. Jedziemy windą znowu do piekła.
Dobra, już wiem, co robić. Let's go. Halo, halo. Szczurki, p***lone, dziweczki. Siema, siema, siema. Chill, chill. Oj, oj. Coś tu było, nie? Dobra, ale już nie ma, chill. Teraz musimy iść tam na koniec. Ja pierdolę. Dobra, jednak straszne. Nie spodziewałem się. Ja pierdolę, co za śmieć. Dobra, mam iść tutaj. Okej, udaję, że tutaj patrzę. Jejku, jakie ciekawe rzeczy tu są, kurczoszki. Dobra, wracam. I tu patrzy gdzieś, nie? Siema, idź, idź stąd, idź stąd, idź stąd. Już. Ta, spierdalaj, spierdalaj. Gonię cię. Ja pierdolę, ale on jest duży śmieć pierdolony. Dobra, poszedł se. To ja mam pewnie iść dalej teraz, nie? Idę dalej. Chill, mamy chill, mamy chill. Otwieram drzwi, nie mogę. Czy on jest za mną? Pewnie jest. Halo, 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 halo. Yo, yo, siema, siema. Ej, dobra, co to jest? Co to k***a jest za gra? Ja pierdolę. Czekajcie, bo to jest tragedia. Nie mogę grać w takie gry, nie mogę grać w takie gry, człowieku. Dobra, dobra, idę do śmiecia. Idę do śmiecia pierdolonego, dziwczki. Siema, siema. Yo, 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 nie boję się ciebie, nie macie tu, nie macie tu nawet, dobra. Czemu miałbym się go bać, jak go tu nie ma nawet, k***a. Raz, dwa, trzy. Co mam robić, co mam robić, bo nie wiem, co mam robić. Muszę tam wrócić? Przecież on tam będzie. Ej, nie wiem, co tu pisze. The code behind the red cabinet. O, okej. Ja Muszę tam wrócić na początek, tam są jakieś szafki czerwone, no nie? Ej, dobra, to jest tragedia. Idę, idę, nie boję się śmiecia. Śmieciu, k***wo, śmieciu, śmieciu. Do góry lampka, do góry lampka. Albo jak biegam, to ona leci w górę, dobra. Jest chill, mamy chill. Siema, siema, idę, idę. Czy jestem tu bezpieczny? Raczej nie. Raczej nigdzie nie jestem bezpieczny. Ja pierdolę. Śmieć mi wyskoczył na ryj. Ja pierdolę, nieprzyjemne. Czy tutaj to jest? Gdzieś? Nie. Maniak. Siema, maniaku, k***a, nie boję się. Nic się k***a, nie boję, niczego się nie boję. Ja, jestem odważniakiem. Odważniak, p***lony, siema, siema. Gdzie jest ten śmieć? Idę tutaj, k***a, nie boję się niczego, nikogo. Yo, yo, siema, siema, siema. Przerwa. A bo to nawet nie jest... K***a, myślałem, że to zastopowuje gierkę. Idę, dobra, siema, yo, nie boję się niczego. Przekręcił się, nie? Trup. Był inaczej, no nie? Siema, yo, trupie, trupie, k***a. Dobra, yo, yo, yo. Siema, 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 siema. Dobra, dobra. Tu jest git, tu jest git, tu jest jeszcze lepiej. Ciekawe, czy tu jest, ciekawe, czy tu jest śmieć. Ej, mówię jak idiota, mówię jak idiota, mówię jak SmileSlow. Yo, dobra, jest trzecia w nocy. Wiecie, czego się nie robi o trzeciej w nocy? Gra w idiotyczne gierki. Ej, gdzie to jest, gdzie to jest? No już wszędzie, gdzie było czerwone, to wlazłem, no. Są czerwone te, tutaj nie ma nic tam. Ej, gdzie jest śmieć w ogóle, bo ja go nie widziałem od dawna. 2, 5, 30 myślicie? Jak nie, to idę w necie zobaczyć. Idę, k***a, wpisać koda. Idziemy do przodu, siema, siema, siema wszyscy, siema. Nie boję się, nie boję się, nie boję się. Jest chill. Chyba. Ej, co to jest? Co to jest? Czemu jest taka muzyka? Halo, halo? Yo, yo, yo.
Ej, dobra, co to jest? Czemu to się tak robi? Halo? Halo? Dobra, jest chill. Idzie. Dobra, niech mnie ja zobaczę na YouTubie. Jak to było? 2530. Zobaczmy. Nie, to nie to. Trzecia osoba tu jest? Jak on trzecią osobę włączył?
L?
O, to jest L, okej. Patrzcie, coś za nim, nie?
What the f...
O kurwa.
O kurwa.
1990. Ty, bo teraz będzie, dobra. Otwieram! Siema, yo, yo, yo. Łom, kurwa, łom. Patrzcie, rozjeb drzwiczki. Nie fajnie. Wiem, gdzie mam tego użyć, mam nadzieję. Siema, co ja mam tu zrobić? Co ja mam tu zrobić? Włączam, włączam prąd. Siema, siema, włączam. Idę. Nie, to tak nie działa. O, ty kurwo. Czego chcesz, ty śmieciu? Ej, co mam zrobić? Mam iść stąd? Nie wiem, czy mam iść tam właśnie? A lampi się śmieci jebany. Faktycznie to był ten kod, dobra, nie widziałem go. Dobra, idę. Siema! Jo, jakie to jest straszne. Dobra, co ja mam zrobić? Nie wiem. Ja nie gaś, nie gaś. A! Dobra, popatrzymy sobie na siebie. Śmieciu jebany, czego się lampisz, k***a? Nie odwracam się. Oj, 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 oj. Hej, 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 hej. Odjeżdżam. Nie odwracam się. Wejdę tyłem, wejdę tyłem. Dobra, ma coś w ręce śmieć. Nie wiem co. Nie odwracam się. No, odjeżdżaj! No jak stąd odjechać? No, o, jest, dobra. Ej, chyba się udało. O, koniec. Dobra, ej, dobra, to było takie poryte, człowieku. Ej, dobra, to było straszne, to było straszne, szczerze. To już końcówka mniej, ale początek to ja miałem palpitację, człowieku, jakąś serca pojebaną. Dobra, jest gierecka. Dobra, let's go. Gramy w to gówno. Tu chyba się strzela, z tego co widziałem. Dobra, tu też jest jakieś rozjebane. Już widzę, idę korytarzem. Halo, halo. Ale tu jest otwarty świat p***olony. Halo, co tu się robi? Ej, tu jest ciemno. O, mogę tu wejść, dobra. Prąd. Oj, kurwa, nie fajnie. O, dobra, już wszędzie jest światło chyba, tak? Potrzebuję gnata. Tu jest chyba gnat. Nie, to jest lampka. O, tam jest gnat. Jak tam wejść? Halo? O! Dobra, trzymam. Jezu, kurwa, dobra, coś się stanie. Nie ma nic, dobra. Uwolniłem pewnie demona właśnie. O, ja biorę gnata. Halo, halo, biorę gnata. Dobra, idę. Kurwa, tu się jakoś dziwnie. Czekaj. Dobra. Strzelam. Postrzeliłem d***kę. Otwieram. Dobra, co mam robić? Ale tu jest kurwa, grafika do jebana. Dobra, nie mogę, nie mogę. Halo? Ja pierdolę. Oj, kurwa, nie fajnie. Oj, kurwa, nie fajnie. Nie, błagam, kurwa. To mi dał pistolet. Coś tu stoi? Nie. Chyba. Idziemy, idziemy dalej. Halo? Śmieciu? Nie zbliżaj się. Dobra, jest tu coś? Nie ma. Idę dalej, idę prosto, idę prosto. Halo? Jest tu coś? Nie ma. Wracam się, wracam się. Jest tu coś? Ale ten gnat dziwnie... O ty śmieciu! Coś się działo na podłodze, kurwa. Halo? Kurwa mać, zabiłem człowieka. Kurwa, ty, no nie wiem. O, dobra, tu się jeszcze idzie. Dobra, tu coś będzie, nie? Jest tu coś? Jest tu coś? Idę tu, na dół. Oj, albo nie, na początek tutaj. Tam jest głowa, nie? Albo nie? Nie, tak.
O ja pierdolę, dobra, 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 to jest pojebane, to jest pojebane. Halo, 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 halo. Nie boję się, nie boję się. Siema, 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 wbijam. Lampa świeci, mogę ją wziąć? Oj, mogę, to nie fajnie. Dobra, idę. Oż ty śmieciu. To jest chyba atrapa. Atrapa jakaś pierdolona, dobra, chill. Dobra, wracam się, wracam się. Idę chyba tam do piwnicy, tak? Ja pierdolę. O kurwa, ale mnie to obsrało, dobra, czekaj. Czekaj, kurwa, muszę się napić wody. Ja pierdolę, dobra, nie, nie, nie. Czemu ja gram w takie gry, kurwa? Dobra, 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 już będzie git, już będzie git. Idę. Nic tam nie ma. Nie, to się baguje ten. Jest woda? Halo, halo! O, zapisuje się gra. Okej. Kurwa, człowieku. This way. Nie wiem, czy ufać napisowi. Mam naładowanego, dobra. Jest tam coś? Halo? Nic nie widzę. Idziemy tutaj. Halo, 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 halo. Chill, chill, chill. Mamy chill, mamy chill. Mogę to otworzyć? Halo, siema, siema. Nie mogę. Idę tutaj, idę tutaj. Halo, halo. Jest tu coś? Jest tu coś? Ma tu nie jest, dobra, idę. Dobra, postrzeliłem śmiecia. Ja to było poryte. Biorę. Kurwa, ale szczerze, na farcie go trafiłem, nie? Nie wiem, gdzie to, po co to jest w ogóle? Co ja podniosłem klucze chyba, tak? Trzeba słuchać, czy oni idą. Będzie pluskanie. Mogę tutaj? O tak, this way. Oj, kurwa, no nie wiem, czy ufać mu, dobra. Idę tędy, idę tędy. To chyba chujnia, bo tak, to chujnia. Czekaj, tędy będę miał szerszą perspektywę chyba. Dobra, nic tu nie ma. Jest tu coś? Nie. Dobra, tu coś będzie. Oj, tu coś będzie na pewno. Dobra, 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 czekaj. 3, 4, idę. Halo, halo. Nie ma tu nic. A tu jesteśmy, dobra. Włażę. Siema. Oś ty śmieciu. Nic tu nie ma. Kręcę, kręcę kółeczkiem, kręcę, kręcę. Mam iść tutaj, tak? To idę. No to idę, k***a. Oj, słyszę coś. Chill, chill, chill. Rozjebany, rozjebany. Ale strasznie głośno jest. Co tu jest? Papa. Kurwa, rozjebano mnie, ale gra się zapisała. Gdzie my jesteśmy? Na początku tutaj, dobra. Wiem, co się dzieje, wiem, co się dzieje. O kurwa. Oj nie, jednak tutaj jesteśmy, dobra. Dobra. Jeden leży, jeden leży. Tam będzie ze trzech chyba jeszcze. Jest tam ktoś już? Mam przeładowanego, dobra. Idę tak do kąta jak wcześniej. O ja pierdolę. Dobra, dobra, rozjebałem. Zamknij ryj.
Chill, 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 jeszcze przeładuję. Siema, siema. O, ty a dobra, nie wiem, kurwa, no. Ja całą salwę w niego wpakowałem już. Dobra. A bo w heada to ten, w heada od razu zdycha, dobra. Stamtąd idzie dwóch, stamtąd idzie dwóch. Dobra. Dobra, zdech. Jeszcze jeden. Dobra, chyba wszyscy, chyba wszyscy. Co teraz? Co teraz mam zrobić, ty? No nie wiem, mam wracać na górę? Dobra, na pewno jeszcze będą, jeszcze będą. Jest, że this way, ale to tam nic nie mogę już zrobić. Chyba że tędy jakoś przejść mam. Tam gdzie był klucz pójdę na przykład. Halo? Oj, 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 oj. Kurwa, gdzie p***e. Dobra, dostał w ryj. Zamknij p***e. Dobra, jeszcze biegnie. Dobra, zdech, dobra, zdech. I ona chyba biegła stąd już. Chyba jak przekroczę drzwi po prostu. Halo, tu już była. Idzie, idzie. Rozjebałem, rozjebałem, rozjebałem od razu, dobra. Jest tu ktoś? Nie ma nikogo, halo? Kurwa, co to? Halo? Ryczy jakaś Może tam mam odblokować, tylko gdzie coś jeszcze jest? To już robiłem, nie? O, dobra. Nie płacz, kurwa, dobra, bo on teraz idzie. Halo? On jest final bossem pewnie. Zdechnij. Co jest, kurwa? Potańczymy se, śmieciu jebany? To jest koniec? Co on spierdala, ty? O, S? Koniec! Rozjebaliśmy to, rozjebaliśmy to. Powiem tak, no ja się nie spodziewałem, ja się nie spodziewałem. Trollował mnie producent. Widać gierkę. Było jakieś miejsce, gdzie doszło do jakiejś tragedii i ja tam wracam. O ten camp, Glaspond, kiedyś tam wydarzyła się jakaś masakra, a ja byłem tam opiekunem, można powiedzieć? Jestem jedynym przetrwańcem. Może to ja byłem tym k***a zabójcą czy coś. Minęło 25 lat od tej rzeźni. Przez te 20 lat chlałem wódkę. Przez jakiś krótki czas udało mi się utrzymać trzeźwość, miałem małżeństwo oraz Madison, tak? Córeczkę miałem z tą babą. Zdechła ta moja żona po tym jak Madison się urodziła. Znowu chleję wódkę, dobra. 18 lat później, czyli to w dawno jest w ogóle, to ja już mam jestem taki stary. Ona poszła do jakiejś szkoły tutaj medycznej. Ale czy to jest w tym samym miejscu? Nie, nie wiem. No dobra, zobaczmy, zobaczmy o co chodzi. Czy to jest droga? Czy to była droga? Tak. Ale mi komp zaczął pracować, ja pierdolę. Czy to jest tekstura rozjebana? Nie, to drzewo, dobra. Interaktuje się z drzewem. Nie zobaczyłem tego do ostatniej sekundy. Kurwa, muszę mieć nową uwagę, człowiek. Jeszcze lampa tu świeciła, ja pierdolę. Dobra, a gdzie jest ta moja córka? Nie ma córki. Gdzie jest córka? Jestem takim idiotą. Muszę znaleźć Madison. A gdzie ona? Czemu? Co się stało niby? Mam latarkę? Nie mam latarki. A może mam w aucie? Czekaj, w bagaju może mam. Nie mam, nie mogę otworzyć. Okej, zgaduję, że mam iść po prostu Gdzieś, więc idziemy gdzieś. Kurwa, i zajebisty klimacik, człowieku. O, lampa się pierdoli. Cozy w kurwa, nie? O, to jest tego. Menu. Ej, czajcie, że ta gra nawet nie ma kategorii na Twitch. Patrzcie, jak wygląda. O, lampy się pierdolą. Oj, patrz, ziomek, ziomek przy lampie. Mary? To chyba nie ona. Oj, zniknął, bo nie widzę. Nie ma, nie ma. Będzie coś? Będzie straszak? Halo, halo, halo? Nie, nie ma. Czy tu mieszka ten zabójca dalej? Okej, że tu jest jakiś... To są resztki jakby po przeczyszczeniu tego kampu. No taki gruz, gruz, kamienie, gówno. Ale się świeci. Nie znowu, tak, chlejemy, piwko można, k***a. Nie mogę się napić, ja pierdolę. Ale lipa. Mamy w chuj baterii, zajebiście. Zamknij pizdę, zamknij pizdę. Nie, nie, nie denerwuj mnie. Madison, to jest Madison, o kurwa, lipa. Rozjeba radio, piwka jakieś. Piwko można, dzisiaj piwko można. Dobra, znajdźmy tą Madison, znajdźmy tą Madison. Idziemy, idziemy, nie ma co się opierdalać, tak. Idziemy, dobra, mam ciareczki. Czy mogę otworzyć? Halo. Tak, wchodzę, hej, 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 dzień dobry. Mam nadzieję, że nikomu nie przeszkadzam. Jakieś głosy były dziwne, słyszałem jakby lalkę. Mogę zamknąć? Tak, mogę, bardzo dobrze, zamykam się. K***a, deski człowieku, jakieś kurwa. Tu zaraz mnie będzie podglądał jakiś śmieci. Patrzcie, tu jest jakiś wóz. Nie wiem, do czego to może służyć. Idziemy stąd, idziemy do tej chaty po lewo. Szukamy Madi. Halo, halo, do szopy idziemy. Do szopy, halo. Ojej, ojej. Ojej, siema, wory. Wory pod oczami. A stojące worki ludzkie. Co tu pisze? Selfish, samolubny. Ej, dobra, ja jestem zabójcą na 100%, nie? O, gasolina. Może będę mógł się zjarać. Ojej, jej, nie straszcie mnie, kurwa. Czemu to się dzieje? Nie wiem, napij się piwka lepiej. Nie jestem odpowiedzialny za to, co się stało. Zobaczymy, zobaczymy, jak cię fabuła, koleżko, poprowadzi. Zaraz zobaczymy, co masz na sumieniu, kurwa, nie? Kible? Para? Nie, bardzo dobrze. O, <laughs> kaczucha. Para? Nie. Gówno. Shit, nie, że gówno. Okej, coś blokuje od środka. O, faktycznie, jakiś coś. A co zrobić, ty? Nie wiem. O, mogę skakać. Nie wiedziałem, że mogę skakać. To zmienia postać rzeczy. A widać tam coś tam dalej? Worki jakieś, no nie? Tam jest worek jakiś. Ciekawe, co jest w środku. Luźna rozkminka. Pewnie śmieci. Okej, wóz. Wóz albo przewóz. O, gasolina. Tam do środka. I co, kosimy trawę tym traktorkiem? Co to jest? O kurwa, prąd! Dobra, nie zauważyłem, że prąd. Ej, dobra, czy tu jest woda? Ale tu jest cozy. Ej, sam bym tu przyszedł, nie? Gdyby tu nie było jakiegoś seryjnego zabójcy. Halo, halo, łódka. Ej, mogę iść do wody, się pochlupać? Nearly still? Still water, o kurwa. O. Nie mogę podnieść, szkoda. Gdzieś się nie jara. Co tam jest? Kaczka. Tylko do dwóch budynków nie mogę wejść, no nie? Bo wszędzie byłem poza tym i tamtym. Mogę rozjebać szybę, myślicie? Ja pierdolę. Oj, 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 nieprzyjemnie. Jezu, nie lubię takich rzeczy, człowieku. Jakby tu się dostać? Potrzebuję... O, wiem, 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 wiem. Sorki, brak kultury. O, mamy! Dwa, zajebiście. Ja pierdolę, nie strasz mi śmieci. Dobra, myślicie, że mnie nie, tu mi się nic nie stanie jeszcze w tym domku, bo jeszcze nie dotarłem do ostatniego domku, więc chill. Tak, chciałbym rozjechać. Okej, wchodzę. Halo, zabójco, nie boję się! Jezu, trochę się boję.
K***a Crowley. Maddie? Czemu Maddie tu? K***a? Czemu ona jest związana z tym zabójcą p***onym? Ej, no nie strasz mnie, śmieciu. Dobra, to nie jest. Ej, to jest wszystko. Stary, ja jestem jakiś delulu, dosłownie. Czy coś tu jeszcze mogę wziąć, co jest useful, tak po angielsku? Zapodam tekścik. Czy mogę odsunąć tamten to coś? Tak, mogę. Wychodzimy, jak cywilizowani ludzie. Halo? Dobra, otwieram to gówno i wchodzę do środka. Halo, halo. Gówno, dobra, halo. Dzień dobry. Halo, brak zabójcy, brak zabójcy wokoło. Ja jestem zabójcą, kogo ja się boję? Mogę się napić? Nie mogę. Szkoda. Ale jestem dopaminkowy. Co ja tu mam? O, rewolwer, zajebiście. Mogę strzelać? Kto is suffering? Madison? Napierdalaj, no k***a. Ty, no nie mogłem, nie mogłem, nie mogłem. Okej, musiałem przeładować, dobra, nie przeładowałem. Teraz ją zobaczycie. Jeden shot. Ja muszę tu uważać. Gdzie? No k***a. Nie przejdę chyba tego. Shot. Ja pierdolę, no czemu się skradać za mną, k***a? No k***a. No k***a jebany. No k***a, trzy razy w nią trafiłem. No trafiłem w nią. No k***a, no trafiłem w nią. Dwa. Trzy, cztery. Jest, udało się, dobra. Udało się, widzowie, udało się. Przepraszam, Medi, w sumie to mi k***a nie przykro, szczerze, nie? Ona As she lay asleep, you crooked open a bottle. Okej, czyli chlałem jadąc, człowieku. No szkurwa. Zaraz przeczytam to na YouTubie. W skrócie to piłem jadąc i pewnie się rozjechałem i zgaduję, że chciałem jej skrócić jej cierpienie. <laughs> Okej, jestem tak zwanym odpowiedzialnym ojcem. Bla bla bla, pierdolenie, że chujowy ruch i że k***a, to jest pierwsze piwko, nie? A piwo to, jak wiadomo, nie alkohol. Piwko w aucie można, tak? Madison was flung from the car and died screaming for help while you were unconscious. O kurwa, ale stary deprecha. Czyli ona wyleciała przez, człowieku, auto, zdechła gdzieś, a ja zostałem w śpiączce. I kurwa, ciągle żyłem tym starym koszmarem, który był kiedyś, o tym kampie i tym, że zdechła mi córka. Ale w sumie to nie dowiedziałem się tego. Dobra, to jest pojebane, to jest pojebane. Można powiedzieć, że zajebało mnie uzależnienie, tak? Dzieci, nie pijcie alkoholu. Starczy pierdolenie, nie słuchajcie mnie.